Hejka! Dzisiaj zapraszam Was na 15-minutowe rozciąganie całego ciała, które idealnie sprawdzi się po treningu, przed spaniem czy rano, żeby dobrze zacząć dzień. Jest to nieco inny filmik niż zazwyczaj, ale mam nadzieję, że Wam się spodoba. I co? Zapraszam do treningu! Zaczynamy od zwykłego skłonu do przodu, kolana mają być proste, staramy się dotknąć rękoma ziemi, a jeżeli to jest dla nas za łatwe, to możemy spróbować przytulić się mocniej do nóg.
And trying to be tough all the damn time. You try to make yourself feel better by taking me down. Once I fell, but now I'm strong, I'm ready for the rematch.
Następnie przechodzimy do pozycji psa z głową w dół, zadbaj o proste plecy i dla mocniejszego rozciągania na zmianę zginaj nogi.
Stopping me. I'm bulletproof, I won't fall. I'm bulletproof, go on and shoot me down. I will always get up again. You're looking at me so cold. Get over yourself, are you for real? Mm-hmm. Why are you looking at me so cold? Once
Rozciągniemy sobie nieco nasz kręgosłup, więc przejdziemy do tak zwanej foczki. Połóż się na brzuchu i odepchnij się rękoma od ziemi.
So feel better by taking me down. Once I fell, but now I'm strong, I'm ready for the rematch. Shoot me down, don't you know I get up? Yeah, baby, I will fight. No, there ain't nothing stopping me. I'm bulletproof, I won't fall. I'm bulletproof, go on and shoot me down.
Dla rozluźnienia przejdź do pozycji dziecka.
Shoot me down, don't you know I get up? Yeah, baby, I will fight. No, there ain't nothing stopping me.
Zrób wypad jednej nogi do przodu. Pamiętaj, żeby kolano było pod kątem 90 stopni, a tylną nogę staraj się trzymać prosto.
Again.
Zostań w wypadzie i połóż łokcie na podłodze. Na początku może to być ciężkie, więc nie czuj na sobie zbyt wielkiej presji. Rób to, wiesz, stopniowo. Jeżeli mam być szczera, jest to moje chyba znienawidzone ćwiczenie. Odstawiamy tylne kolano na podłogę i przyciągamy je do siebie przeciwną ręką. Przejdź na nogę z tyłu, staraj się trzymać ją w pozycji około 90 stopni i przytul się do nogi z przodu, brzuchem, nie głową. Pozostań w skłonie, tylko usiądź na nodze z tyłu. Na sam koniec siadamy w półszpagacie, noga z przodu ma być zgięta, z tyłu prosta.
Powtarzamy te ćwiczenia teraz na drugą nogę. Pamiętajcie, żeby zadbać o rozciąganie lepszej, jak i gorszej strony.
Przechodzimy teraz do siadu prostego. Stopy mają być zadarte i postaraj się chwycić za palce. Jeżeli to jest dla Ciebie za trudne, po prostu trzymaj skłon, a jeżeli złapałeś, przyciągnij się jeszcze bardziej do nóg. Pamiętaj o prostych plecach.
My head's so messed up, but I can't fold in no fear. Got sight set right up on these bands, and I'm gonna use the wipe tears. 5 years still sticking to the plans I made when I was a jit. Told moms I can't go live no normal life, won't stop till I'm rich. Said, where were you when I was down bad? Now the money coming to me so fast.
Połóż się na plecach i przyciągnij jedną nogę do siebie.
Left the whole she a big dub, straightforward with it, I don't go back.
Trzymaj obie nogi proste.
Everybody living better, I still remember times when I'm broke down. Plotted on this come up, I gotta get a bag for the fam now. But I got nobody to lean on, got a cold heart in a cold world. Ever since you left, I don't know what's next, I ain't found closure. I keep a knife in my chest just to cut holes off, I don't know 'em. Leaving a bitch in the past, I gotta go now, it's over. Left me out here grieving. Shit on that up, baby, I'ma get even. It's a cold world, baby, and I'm just getting heated.
Teraz zmień nogę.
So I'm the only one I ever really needed. I gotta find a way out of this fucking position. I stay with a gang and don't stress by no bitches. I took all my pain and I put it in records. They turn up the speaker, I turn it to riches. When I'm alone, the past come at a homie, so I feel like turning that boy to a Casper. When I'm off whiskey, I feel like myself and I'll turn that bitch up, cause it really don't matter. I got my mind on my money, paranoid, they all look at me funny. Stressed out, so my liver stay muddy. Pipe down, you won't take nothing from me. I don't need nobody to love me, I don't never put nobody above me. Did the time, you can't say that I'm lucky.
Pozostań na plecach i zrób takiego precelka, czyli połóż jedną nogę na drugą i przyciągnij ją do siebie.
Shit done changed, bitch, stay away from me. I got nobody to lean on, got a cold heart in a cold world. You left, I don't know what's next, I ain't found closure. I keep a knife in my chest just to cut holes off, I don't know 'em. Leaving a bitch in the past, I gotta go now, it's over. Left me out here grieving. Shit on that up, baby, I'ma get even. It's a cold world, baby, and I'm just getting heated. So I'm the only one I ever really needed.
I got nobody to lean on, got a cold heart and a
To samo robimy na drugą nogę.
left. I don't know what's next, I ain't found closure. I keep a knife in my chest just to cut holes off, I don't know 'em. Leaving a bitch in the past, I gotta go now, it's over. Left me out here grieving. Shit don't add up, baby, I'ma get even. It's a cold world, baby, and I'm just getting heated. So I'm the only one I ever really needed.
Usiądź w rozkroku i zrób skłon do jednej nogi.
What's your story? What's your sign? It's like we're twin flames in a different life. Deep connection lights a spark. It's like you know me in the depths of my heart. We're dreamers. Don't care what other
Klasycznie teraz zmieniamy stronę.
like this could be our final day. We're dreamers. Don't care what the others say. We're doing this in our own way. We come alive in the nighttime. It's something about how we dance in the moonlight. That look in your eyes, it tells me that you want me and all my loving. We come alive in the nighttime. You and I, we come alive. We come alive.
I na sam koniec robimy skłon do przodu. Pamiętaj, żeby kolana były skierowane do góry. Nie rób nic na siłę, lepiej zrobić mniejszy skłon, a poprawny.
What's your weakness? What's your type? Somehow I wanna know all about you. Deep connection lights a spark. Like you already know me when we dance in the dark. We're dreamers. Don't care what other people say. We're living like this could be our final day. We're dreamers.
Ostatnim już ćwiczeniem dla takiego rozluźnienia jest motylek. Dla lepszego rozciągania możesz docisnąć rękoma nogi, ale nie musisz, skup się teraz na oddechu.
Something about how we dance in the moonlight, that look in your eyes, it tells me that you want me and all my loving. We come alive in the nighttime. You and I, we come alive. Oh, oh, we come alive. We come alive.
Oh, we come alive.
A więc była to moja taka zaktualizowana rutyna rozciągająca. Pamiętajcie, żeby widzieć efekty, należy rozciągać się systematycznie i regularnie. Napiszcie mi koniecznie w komentarzach, co sądzicie o takiej formie filmików, czy nagrywać ich więcej, może chcecie na jakąś konkretną partię ciała. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. Zapraszam też na mojego Instagrama i TikToka, link do wszystkiego macie w opisie. Dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie, do następnego filmiku i cześć!